Niedziela prosi słowami Franciszka: Panie, nie zostawiaj nas na łasce burzy. Czas dzisiejszy to czas próby naszej wiary i człowieczeństwa, pisze ksiądz Jarosław Grabowski, redaktor naczelny Niedzieli. A skoro tak, to może warto teraz bardziej zadbać o czystą duszę, która jest naszym biletem do nieba, odświeżyć i uświadomić sobie raz jeszcze znaczenie poszczególnych części mszy świętej, szczególnie gdy uczestniczymy w niej przed telewizorem, komputerem czy poprzez radio. Czym się zaczyna i czym kończy, jaka jest najważniejsza część nabożeństwa. Piszemy też, jak zorganizować domowy odbiór mszy online, co w niej dodatkowo jeszcze zawrzeć. I czy kawa na stole albo kot na kolanach to dobra postawa podczas domowej mszy? I kolejny artykuł mający w perspektywie Wielki Tydzień. Próba odpowiedzi na nasze zatrwożenie. Czy potrafię zaufać Bogu w czasach trudnych? Czy postawię wszystko na Zbawiciela w czasach zarazy? Peregrynacja Matki Bożej Częstochowskiej w czasach P R L-u była powtórzeniem peregrynacji świętej ikony w Konstantynopolu w roku sześćset dwudziestym szóstym w czasie walki z Persami. Jaką moc kryje w sobie jasnogórska ikona i jaką moc mają w ogóle ikony? Czy karmią się one naszymi modlitwami i nabierają mocy z nieba? Fascynująca historia ikony Matki Bożej. Jakie pamiątki po zmarłych w katastrofie smoleńskiej kryją się w jasnogórskim bastionie Świętego Rocha i w innych częściach klasztoru? Dowiesz się z artykułu w Niedzieli, nie wychodząc z domu. Proszę przeczytać też tekst o Duńczykach w czasach pandemii, napisany przez mieszkankę duńskiego Thisted. Miasto ma w herbie Maryję, ale nikt nie wie, kogo przedstawia. Także i śmierci w tym kraju sławnego Hygge nie zauważano. A teraz? Jak państwo chce chronić rynek i konsumentów przed nieuczciwymi działaniami i wyzyskiem? Mówi o tym Tomasz Chróstny, prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Polecamy też znakomity niezbędnik liturgiczny z fachowymi komentarzami i z pełnym tekstem błogosławieństwa świątecznego wielkanocnego stołu. Polecamy też nieustannie drukowany program telewizyjny i życie w poszczególnych diecezjach opisane na naszych stronach. Lublin, Legnica, Małopolska, Łódź, Rzeszów, Wrocław, parafie nad Bałtykiem, Podlasie i tak dalej. Za tydzień podwójny numer na Wielkanoc i Niedzielę Miłosierdzia z dodatkiem Oblicza Jezusa. Masz niedzielę, masz wszystko.
Drodzy czytelnicy, pomimo licznych ograniczeń ze względu na pandemię koronawirusa, zdecydowaliśmy jednak kontynuować wydawanie naszego tygodnika, choć z pewnymi ograniczeniami. Nie chcemy pozostawić naszych czytelników bez możliwości lektury naszego pisma, która pozwoli na przeżycie tego trudnego czasu w świetle Bożej woli. W kościołach będzie możliwość zakupu bieżących i poprzednich numerów Niedzieli. Zachęcamy także do zamawiania naszego tygodnika bezpośrednio do domów za pośrednictwem telefonu czy internetu. Zadbajmy, aby Niedziela towarzyszyła nam w tym trudnym dla wszystkich czasie.
Niedzielę możesz kupić, nie wychodząc z domu. Drukowaną poprzez kontakt telefoniczny trzydzieści cztery trzysta dwadzieścia cztery trzydzieści sześć czterdzieści pięć lub mailowo kolportas kropka niedziela małpa niedziela kropka p l, a niedzielę elektroniczną tańszą o połowę przez internet e kropka niedziela kropka p l. Wybierz formę płatności, przelew lub S M S, dalej postępuj zgodnie z poleceniami. Wybierz wersję ogólnopolską z interesującym Cię dodatkiem diecezjalnym, wprowadź swoje dane, zaakceptuj regulamin, wybierz bank i zrób przelew kwota trzy złote. W przypadku płatności S M S wyślij go o treści a p kropka niedziela a trzy na numer siedemdziesiąt trzy zero sześćdziesiąt osiem. Niezależnie od formy płatności otrzymasz kod, który umożliwi Ci pobranie e-niedzieli w formie P D F. Elektroniczna niedziela nie różni się niczym od znanej Ci wersji papierowej.